W Retail Tycoon 2 mamy aż 14 różnych rodzajów produktów, ale właściwie to, który z nich jest najbardziej opłacalny do sprzedawania? No, tak się składa, że jeszcze tego nie wiem. Ale dzisiaj się dowiem, ponieważ postanowiłem to sprawdzić. Będę testował każdy typ produktu przez jedną godzinę i zobaczę, który z nich zarobi najwięcej dla mojego sklepu. A jeżeli chodzi o mój sklep, no to ma on 6 półek oraz dwie kasy fiskalne, dodatkowo oczywiście zatrudnionych dwóch kasjerów, menadżera, strażnika oraz woźnego. A jako pierwsze na test wleciały zabawki. Miałem już to fajnie udekorowane, więc mogłem otworzyć już sklep i czekać pierwszą godzinę na efekty. A po godzinie czasu na swoim koncie miałem aż 153 tysiące złotych, co po szybkim obliczeniu dawało nam ponad 49 tysięcy zysku, czyli dość obiecujący wynik. Następne w kolejce do testu były ubrania, czyli dość podobny produkt, więc mogłem się spodziewać, że zarobi on bardzo podobnie. A przez godzinę czasu mój stan konta wzrósł do ponad 201 tysięcy, czyli zarobek był nieco mniejszy od poprzednika. A jako następne sprawdziłem słodycze. No ogólnie kiedyś dostałem informację od takiego jednego typka, że niby jest to mega opłacalne, no w końcu jest to tylko jedna rzecz w tej kategorii. No i w sumie miał rację, bo klienci kupowali tego bardzo dużo. Ale zarobek tych słodyczy no dość bardzo mnie zdziwił. No ale niestety w negatywnym tego słowa znaczeniu, ponieważ zarobiłem tylko nieco ponad 8000 złotych. Kolejne w kolejce było jedzenie, no i tutaj od razu wiedziałem, że nie zarobi to za dużo. No z doświadczenia wiem, że jest to dość nieopłacalna kategoria. Ogólnie sprzedawałem jedzenie lodówkowe, ponieważ no z tego jest największy zysk. No i ogólnie szczerze myślałem, że będzie dużo gorzej, ale w sumie to nawet zarobiłem całkiem sporo, ponieważ zarobek wynosił ponad 29 tysięcy złotych. No i teraz przyszła pora na jeden z potencjalnie najbardziej opłacalnych przedmiotów do sprzedaży, a mianowicie elektronika. No przed nagraniem tego filmu bym sądził, że jest to właśnie jeden z bardziej opłacalnych przedmiotów do sprzedaży. No ogólnie rozpocząłem już mój test, ale się okazało, że mam źle postawione te wszystkie półki, no i muszę ustawić troszkę to inaczej. Ale na szczęście wszystko udało mi się zrobić prawidłowo. Do elektroniki stwierdziłem, że jeszcze kupię przedstawiciela finansowego, no jednak jest to kategoria z droższymi produktami, więc stwierdziłem, że tak będzie najlepiej. No a jeżeli chodzi o zarobki, po godzinie funkcjonowania tego sklepu, no szczerze myślałem, że będzie lepiej, a zarobiłem tylko nieco ponad 33 tysiące, no dodajmy jeszcze te 3400 za przedstawiciela finansowego oraz biurko. No i następnie przetestowałem garnki, jakieś patelnie, jakieś plecaki. No kategoria typu nie wiadomo co o tym sądzić, szczerze. Czy zarobię dużo, czy zarobię mało. No ale szczerze, jest to kategoria typu chyba niezła, ponieważ zarobiłem ponad 40 tysięcy złotych, więc jest to naprawdę całkiem, całkiem opłacalne.
No i kolejna kategoria, sprzęty AGD. No wydaje się kategorią dosyć niezłą, ale czy zarobi dużo? No i po godzinie działania mojego sklepu, no szczerze zarobiłem dość mało. No myślałem, że będzie dużo, no ale można to nazwać co najwyżej wynik przeciętny, tak? No zarobiłem tylko nieco ponad 34 tysiące złotych, no jest to dość średni wynik. No i kolejna kategoria typu nie wiadomo co o tym sądzić, czyli szkolne artykuły, artykuły szkolne, jak to woli. No i po godzinie czasu, no efekt mnie jakoś nie zadowala, no zarobek bardzo mały, no można powiedzieć, bo nieco ponad 20 tysięcy, no nie jest to dobry wynik, więc ogólnie nie polecam. No i kolejna kategoria, instrumenty, no jakieś tam gitary, jakieś trąbki, jakieś tam różne saksofony, nie wiem, w sumie się nie znam. No w sumie nigdy nie słyszałem, żeby było to opłacalne, ale może mnie to zdziwi. Nie no, oczywiście, że mnie to nie zdziwi, no zarobek bardzo średni, 25 tysięcy, no bardzo, bardzo średni wynik. No i kolejną kategorią w dzisiejszym odcinku były narzędzia ogrodowe i szczerze był to naprawdę bardzo dobry typ produktu, ponieważ zarobek był naprawdę bardzo duży, a właściwie to nawet i najlepszy dotychczas w tym odcinku, ponieważ zarobiłem ponad 51 tysięcy złotych, co mogło naprawdę bardzo imponować. Kolejnym typem produktu były meble, dałem sobie po dwa każdego, bo stwierdziłem, że tak będzie najbardziej sprawiedliwie. No i do mebli szczerze miałem bardzo duże oczekiwania, no nie ukrywając, jest to kategoria, która powinna zarobić bardzo dużo, bo jest właśnie tak polecana na początku, żeby na niej zarabiać. No i szczerze, powiem wam naprawdę bardzo szczerze, zarobek był naprawdę bardzo duży po godzinie właśnie użytkowania, bo miałem 443 tysiące. A uwaga, zaczynałem z 370 900, co dawało nam ponad 72 tysiące zysku. No i kolejnym typem produktu był transport, czyli rowery, jakieś tam elektroniczne hulajnogi, tego typu rzeczy. No i nie miałem w ogóle oczekiwań szczerze do tego, ale nie uwierzycie, ponieważ po godzinie czasu zarobek był naprawdę bardzo duży, nawet większy od mebli, bo dawał nam prawie 80 tysięcy zysku. No i kolejny typ produktów, czyli części samochodowe. Ogólnie typ produktu, który może się opłacać, może się nie opłacać, wiadomo, są złodzieje i mogą nam ukraść samochód, wtedy to się to na pewno nie opłaca, no ale dobra. No i po godzinie szczerze zrobiłem całkiem dużo, ponieważ 49 tysięcy, no nie ukrywając, jest to wynik typu niezły, ale wiadomo, jest trochę ryzykowny, więc czy polecam? Ciężko powiedzieć. Aha, i oczywiście zatrudniłem kierowców, więc nie musicie mi pisać, że przez natychmiastową dostawę to się w ogóle nie opłaca. No i nadeszła pora na biżuterię. Ogólnie chyba nigdy na tym jakoś nie zarabiałem pieniędzy. No i w sumie dobrze, bo naprawdę zarobek był bardzo mały. No zarobiłem tylko ledwo ponad 21 tysięcy, no co jest oczywiście słabym wynikiem porównując do reszty. Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji. Tak właśnie prezentuje się lista, która pokazuje, który produkt zarobił dla mnie najwięcej w godzinę.